I patrz, patrz. Niby, niby silny w rękach, ale coś nie idzie.
No nie chcę zepsuć!
<laughs> Zuby, zuby nastaw. <laughs>
Ej, niezły czas będzie, zobaczcie! Nowy rekord toru! <laughs>
Dawaj, dawaj. No молодцы. Działaj. Ja? A on. Słuchaj, stary.
Biały kontynuuje tutaj grę.
O. Słuchaj.
Ja natomiast idę yy, kołować następnych zawodników do nas. Nie wolno pomagać, bo będzie falstart.
Nichujutki. Tak nie puści, słuchaj. Żeby... No! I teraz druga strona, jeszcze raz, jedziemy, jedziemy, składamy, składamy. Żeby... My mówimy, żeby chuj z tego z jęgi byli, chałupa nie zgoriła. Będzie dobrze. Słuchajcie, składa, składa. Robi to rę rękoma mu podpowiadają koledzy. Patrz na paznokcie. Молодец. Ja bym obrócił tą felgę, ale no trudno, co zrobić. O, posłuchał. Posłuchał, słuchajcie. Słuchasz u tego, będzie dobrze. Słuchaj, kurna, słuchaj.
Proszę nie dotykać tutaj gumy. Kolega musi sobie sam radzić. Jak ty w życiu chcesz mu pomagać gumę zakładać?
Nie, bo to, to brat mapę rysuje, rozumiesz? <laughs>
Dima, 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 Dima! Jak tak ci koledzy pomagają gumę zakładać, to wszystkie laski twoje ci powiem, stary.
Patrz, patrz, patrz. Słuchajcie, nałóż gumę na instrument. Ja, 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 ja. Poszło. Wrzuca, wrzuca. Wejdzie? Pewnie, że wejdzie. Gumka jest! Stop! Jaki czas?
Słuchajcie, to był taniec, to był taniec godny, godny zawodnika ligi N B A. O patrzcie, dzieciaki, kurde no. <laughs> Dobra, ale to... <laughs> Słuchajcie, ja myślę, ja myślę, że wygrał kolega w niebieskiej koszulce. Co wy na to?
Tak, tak.
To szuka... Słuchajcie, brawo! Twardo! Dobrze, dobrze, dobrze! Poszedł, wygrał. Nie no, zgarnął palik, także wygrał. Dobra. Słuchajcie, ostatnia poprawka, dwa i pół centymetra w prawo, trzy w lewo, ustawi równo.
No kolego, nie oszukuj tutaj.
Mamy?
Równiutko ma być. I każdy swojego palika, do swojego palika goni, nie do przeciwnika.
Dobra, tam, może mu postawić nogę, przewrócić.
No, biały.
Jazda! Strażacy ciągną przez trawę. Patrz, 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 ale jaka technika! Chłopie, jak wygrasz, to jestem pod wrażeniem. Jest! Pokonał. Słuchajcie.
Dobry.
Kochaniutki. Patrz, patrz, patrz go, patrz go. Leży, leży! Leży, ciśnie, ciśnie. No i strażak wygrał. This guy will win. Start! Patrz go, patrz go, patrz go. Bierz go! Bierz go! Bierz go! Bierz go! Za trawę! Ciągnij! Ciągnij! Podetnij! Judo! Kto by wygrał? Zobaczymy. Dobra! Ich sprawa. Kto wygra? Lody? Czy straż? Słuchajcie. Uwaga, nie puszczamy bąków. Jazda! O młody, o młody!
O!
Słuchajcie.
Jedziemy! Jedziemy!
Dawać tam, dawać chłopaki. Starać się.
Poszedł. Dobra. Mów! Następny. Masz, a masz ten? Dobra. Słuchajcie, ustawimy ich równo.
Niebezpieczna gra. Niebezpieczna gra. Wieczna gra. Jeśli chcesz, to graj, yeah.